Na chwilę w panoramie odchodzimy od rocznicy wyborów, choć pozostajemy przy tematyce wyborczej, jednak już całkowicie aktualnej. Kończy się bowiem kampania do Parlamentu Europejskiego. Dzisiaj w Gdańsku Jarosław Kaczyński zachęcał do głosowania na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.
Zdaniem Hanny Foltyn-Kubickiej utrzymanie produkcji w Stoczni Gdańskiej i jednoczesna likwidacja dwóch pochylni oznacza przede wszystkim utratę pracy dla wielu pracowników zakładu. Kandydatka do Europarlamentu zwraca też uwagę na coraz częstsze jej zdaniem przejawy relatywizacji polsko-niemieckiej historii. Według niej najnowszy przykład to artykuł w gazecie wydawanej przez gdyński magistrat.
W której to gazetce objaśnia, jest objaśnienia nie wiadomo komu i do czego no, do szczęścia potrzebne, że w latach trzydzieści jeden trzydzieści pięć istniała gmina Orłowo-Morskie, w czasie drugiej wojny światowej dzielnica nazywała się Adlershorst.
Zdaniem Jarosława Kaczyńskiego Hanna Foltyn-Kubicka spośród wszystkich kandydatów do Europarlamentu najlepiej dbać będzie o polskie interesy.
No jest germanistką, więc oczywiście niemiecki zna świetnie, ale zna także inne języki. Jest tam w stanie się obracać z łatwością.
Hanna Foltyn-Kubicka w mijającej kadencji była już europosłem i zdaniem prezesa PiSu należała do najbardziej pracowitych i kompetentnych parlamentarzystów.